Dlaczego jeszcze nie masz zrobionej swojej herbaty? Nie no, ja serio pytam, a właściwie polecam. Ten odcinek troszeczkę będzie trwał, więc zróbcie sobie herbatę. Dobre to i zdrowe. Tak więc witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Game Troll TV, w którym zobaczycie, no właśnie, co Wy zobaczycie? Zobaczycie dzisiaj różne fantastyczne działy, które przygotowaliśmy razem z Wami, ponieważ bardzo często piszecie nam różne ciekawe, miłe rzeczy pod tymi filmikami i dzięki temu jesteśmy w stanie dopracować i zrobić wiele różnych działów. Tak więc co jest grane w dużej części tworzone jest przez Was, czyli naszych kochanych widzów. Tak więc dzisiaj zobaczycie różne Wasze kochane działy, jak również ten, który pokochaliście za ostatnim razem, czyli właśnie elYta Korner. Coś, czego nie zobaczycie, a dokładnie ktoś, kogo dzisiaj nie zobaczycie, to Carlos, który niestety nie mógł wziąć dzisiaj udziału, ale na pewno w następnym odcinku już go zobaczycie, więc możecie teraz napisać różne miłe rzeczy o Carlosie czy do Carlosa i na pewno ten jeszcze chętniej będzie dla Was nagrywał, zresztą tak jak zawsze. Tak więc herbaty Wasze w dłoń, mam nadzieję, że już są gotowe i przechodzimy już do kolejnego odcinka, co jest grane, a tymczasem jeszcze pozwolę sobie powiedzieć, że jutro zobaczycie recenzję tego, takiego czegoś małego. Nie wiem, być może ktoś wie, no to już będzie miał taki malutki spoiler, co jutro o godzinie 8:30 zobaczycie, ale muszę przyznać, że jest to bardzo fajna, ciekawa gra, która zrobiła na mnie duże wrażenie i nawet ma takie fajny woreczek z takimi frędzelkami. I również zapowiadam, że jeszcze nie w ten poniedziałek, ale w następny poniedziałek usłyszycie to, na co bardzo długo żeśmy się czekali, szykowali, a dokładnie jest to nasz podcast trollowy, który, no właśnie, wystartuje w następny poniedziałek. To tyle z ogłoszeń parafialnych, możemy już przejść do odcinka. Ja biorę swoje instrukcje, które sobie tutaj napisałem i rzeczy, bo mogę sobie spokojnie machać, bo dzisiaj nikomu nic nie zrobię i zapraszam Was na co jest grane. Nawet nie wiecie, jak ja bardzo, ale to bardzo długo czekałem, żeby dostać się do tej gry. Ta gra to, jak zresztą sami widzicie, gra zatytułowana Wyspa Skarbów, która oczywiście bazuje i odnosi się do słynnej książki o tym samym tytule. Muszę przyznać, że późniejszy odtwórca roli bardzo znanego krasnoluda we Władcy Pierścieni, to właśnie tego aktora poznałem w ekranizacji Wyspy Skarbów i już wtedy bardzo niedużą sympatią do tego człowieka zapałałem, ale to już jest inna sprawa. Słuchajcie, Wyspa Skarbów jest to gra, w której będziemy podzieleni na dwie grupy. Jedna osoba wcieli się właśnie w tytułowego Johna Silvera, który będzie chciał wymanewrować piratów, załogę, która mu się zbuntowała, i ta załoga będzie chciała oczywiście dostać się do skarbu Johna Silvera. Tenże John Silver, schwytany przez nich na jakiś oczywiście czas, ponieważ w trakcie gry on może uciec, będzie musiał prowadzić i zwodzić ich tak żeby nie odkryli tego skarbu przed nim. W momencie, kiedy komuś się uda znaleźć ten skarb, czy będą to piraci, czy będzie to John Silver, to w tym momencie ta strona wygrywa. I teraz dlaczego ta gra jest fajna i ciekawa? Nie wiem, czy czasami mieliście taką wrażenie i chęć jeszcze przed grami, które można było po nich mazać i dla co po niektórych niszczyć, czy nie chcielibyście sobie pomazać po takiej planszy i w ogóle, ale właśnie chcielibyście, żeby ta gra była później zmazywalna? No właśnie, taką właśnie grą jest Wyspa Skarbów, gdzie będziecie kreślili linię. Nawet tu jest taki cyrkiel specjalny dołączony, który to właśnie cyrkiel będzie zataczał jakieś okręgi mniejsze czy większe i będzie was to właśnie miało między innymi naprowadzić na konkretne miejsce, gdzie ukryty jest skarb, a John Silver będzie musiał was zwodzić. Naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawy tytuł. Kolejna gra, tym razem już nie taka wielka i rozbudowana, tylko malutka, a to jest to gra pod tytułem Nogi Stonogi. I wiecie, ja teraz nie będę się tyrtolił, tylko po prostu wam opowiem, jeśli uda mi się otworzyć pudełko. A że pudełka są niektóre śliskie, to je ciężko idzie otworzyć, ale dobra, udało mi się, więc będę wam tłumaczył. Instrukcja do gry pod tytułem Nogi Stonogi jest bardzo krótka i właściwie zawiera się mniej więcej tyle. I teraz, kiedy wysypiemy sobie wszystko z pudełeczka, naszym pięknym oczom ukazują się różnego rodzaju, o bardzo proszę, ukazują się właśnie tytułowe nogi stonogi. I naszym zadaniem jest w tej ekstremalnie banalnej, czasami niektórzy mówią odmurzającej grze, jest po prostu rzucanie kostkami. To jest takie, nie wiem, dice push your luck, czyli po prostu rzucamy sobie kostkami i wybieramy kostki w danym kolorze czy w jednym kolorze, odkładamy sobie je na bok, mamy możliwość trzykrotnego przerzucenia kostek, których sobie nie odłożyliśmy. Kiedy to zrobimy, mamy już jakiś komplet i na podstawie tego dokładamy sobie jakieś tam nogi, stonogi do naszej stonogi, którą właśnie sobie robimy przed sobą. Kto oczywiście stonogę będzie miał na dłuższą, wygrywa grę. Totalny, totalny banał, ale naprawdę idzie przyjemnie sobie w to pograć. Jak ktoś jeszcze w ogóle nie ma pojęcia o grach planszowych, to pokazujemy mu takie właściwie gradło i co? Jest zadowolony. I kolejna gra, którą dzisiaj Wam pokażę, również takie maleństwo, jest to gra pod tytułem Smothies. I teraz, dzisiaj nieobecny Carlos, absolutnie totalnie, jemu zawdzięczacie pojawienie się tej gry na polskim rynku, ponieważ on opowiadał o tej grze między innymi wydawcy Muduko, czyli Tref Kraków, i oni stwierdzili, dobra, no to w takim razie bierzemy tę grę i po prostu tę grę wydali, więc brawo absolutnie dla Carlosa, proszę napiszcie mu jeszcze raz coś miłego w komentarzach, a ja Wam szybko wytłumaczę, o co w tej grze chodzi. Smothies, czyli można powiedzieć gra o robieniu różnego rodzaju koktajli, żeby ktoś nie mylił z drinkami, więc otwieramy sobie pudełeczko i teraz to pudełeczko będzie elementem samej gry, czyli mamy tak zwane dwa blendery. Te dwa blendery kładziemy sobie tutaj, a że jest to gra typu roll and write, no to oczywiście mamy roll, czyli mamy kosteczki, takie fajne, takie jakieś takie aksamitne są, dobra, nie będę macał kostek na wizji. Do tego wszystkiego macie ołóweczki i również element write, czyli karteczki, na których każdy gracz będzie sobie pisał. Taką karteczkę każdy gracz sobie odrywa i ja na przykład jako aktywny gracz rzucam sobie kostkami.
I teraz rzucam tak na mniej więcej na połowę i na chybił trafił, trochę wpadnie tu, trochę wpadnie tu. I teraz ja jako gracz aktywny wybieram sobie na przykład to coś i teraz bez zbędnego zagłębiania się za bardzo w tematykę sumuję sobie wybraną liczbę kości, na przykład mogę sobie sumować, nie wiem, czerwoną, różową i niebieską i łączną sumę zaznaczam przy tych kolorach na tym elemencie write'owym. Dzięki temu zapełniło mi się coś, coś tam do tego blendera swojego wrzuciłem i teraz w momencie, kiedy będę właśnie takie rzeczy robił, czy zakreślał odpowiednie pola, będę mógł sobie odblokowywać kolejne elementy, tak zwane zdolności, dzięki którym będę otrzymywał lepsze punkty, lepsze elementy, na przykład jakieś przerzuty, czy inne rzeczy, które w trakcie gry będą się pojawiały. Bardzo fajny, bardzo ciekawy element typu roll and write i wydaje mi się, że dla każdego, kto lubi tego typu gry, wydaje mi się, że jest to pozycja, którą naprawdę fajnie byłoby mieć w swojej kolekcji. No i dla tych wszystkich, którzy lubią Carlosa, bo ten chłopak naprawdę zna się na grach. I na koniec gra, która zalicza się do segmentu tak zwanych półek wstydu. Dlaczego półek wstydu? Ponieważ domyślam się, że większość z Was nie ma tej gry u siebie. Jest to gra pod tytułem właśnie The River, czyli po prostu rzeka, od wydawnictwa Days of Wonder, którą w Polsce dystrybuuje bodajże Rebel.pl i tenże wydawca dostarczył nam grę typu Worker Placement. No i teraz można powiedzieć, że no nie no Piotrek, dobra, worker placementów jest bardzo dużo, no to możesz nas zainteresować, dlaczego ta gra akurat jest na tyle fajna i ciekawa, że moglibyśmy chcieli mieć ją w swojej kolekcji. I dlaczego powiedziałeś, że od razu jest to półka wstydu? Ja Wam odpowiadam bardzo, bardzo szczerze na to pytanie. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, jak mam Was do tej gry przekonać, ponieważ jest to bardzo klasyczny taki gra typu worker placement. Od po prostu mamy zwykłą, prostą planszę główną, do tego planszetki dla każdego gracza. I właściwie gra polega znowu na obracaniu surowcami, budowaniu i oczywiście kto będzie robił to najlepiej. Gra oczywiście ma taki element odpalający zakończenie rozgrywki. Kto będzie robił to lepiej, zyska więcej punktów, kto ma więcej punktów, wygrywa grę. Ale gra przypadła mi do gustu, ponieważ jest krótka. Ja ostatnio niespecjalnie mam zbyt dużo czasu na gry, które muszę sam czytać instrukcje. Wolę, żeby ostatnio ktoś mi tłumaczył. I ta gra ma bodajże chyba 7-stronicową instrukcję, pomijając przygotowanie i pierwszą stronę, to możemy to wszystko wcisnąć na 5 stronach, więc dla wszystkich zabieganych River jest bardzo dobrą pozycją. Do tego wszystkiego ta mała liczba zasad wpływa na naprawdę bardzo dużą liczbę kombinacji, którą możemy wykonać w grze, co również przekłada się w element móżdżenia, a o to w worker placemencie po prostu chodzi. Tak więc jeśli ktoś lubi nieskomplikowane gry, które dają duże pole do popisu, dodatkowo są pięknie wydane, to wydaje mi się, że The River może być grą, którą nawet zobaczycie w formie pełnej recenzji na kanale, bo wydaje mi się, że naprawdę po prostu warto. Przed kolejnym działem aż się napiję.
Bo będzie naprawdę grubo, bo witam Was w zdziwieniach tygodnia, czyli jest fioletowo za mną, więc będziemy się teraz bardzo mocno zdziwili. A czym będziemy się dziwili? Właściwie dwie lekkie rzeczy i jedna taka mocniejsza, bo ostatnio, zresztą nie ostatnio, ale ja uwielbiam gry karciane i naprawdę gram w te gry karciane totalnie hurtowo. Jako że ostatnio bardzo dużo pojawiło się gier karcianych, które są dostępne w wersji elektronicznej, no to można powiedzieć siłą rzeczy bardzo szybko przechodzą sobie tutoriale, naprawdę wiele tytułów takich elektronicznych gram. Śmiem powiedzieć, że można powiedzieć, żadna nowość mi przed oczami nie przejdzie. Więc bardzo, ale to bardzo się ucieszyłem. Dla wszystkich fanów serii Total War pojawiła się gra na Steamie elektroniczna. W tym momencie właśnie jest to Total War Elysium, czyli gra, która jest bardzo, ale to bardzo niecodzienna. Mianowicie w tej grze przez kilka rund będziecie mieli do dyspozycji łącznie 18 kart. Na każdą rundę będziecie wybierali swoją określoną liczbę kart, którą będziecie starali się przeciwnika dojechać. Macie w tym wszystkim dwie linie frontu. Oczywiście będziecie mogli się blokować, będziecie mogli się atakować, będziecie mogli się atakować z flanki, będziecie mogli wystawiać karty, które powodują wystawienie innych kart nieco taniej. Gra w minimalizmie swoim, czyli liczbie kart, którymi przecież wydawca elektroniczny nie musiał się kierować, w tym minimalizmie naprawdę daje masakrycznie dużo opcji. Druga rzecz, którą się totalnie zdziwiłem, to jest to gra na skrzydłach. No wszyscy znamy. Teraz powstała jej elektroniczna wersja, ale słuchajcie, wszystkie rzeczy w tej grze czyta, no kogo mogli do tej gry dać, żeby był lektorem? No kogo? Oczywiście, że fantastycznego lektora, świetną kobietę, czyli Krystynę Czubównę, która po prostu czyta w tej grze. Jak dostałem wersję elektroniczną i usłyszałem panią Czubównę, to stwierdziłem, o rety, ja skądś ten głos znam. Oczywiście głos niesamowicie rozpoznawalny. Ja, można powiedzieć, sobotę i niedzielę zazwyczaj rozpoczynałem z panią Krystyną, kiedy oglądałem różnego rodzaju właśnie filmy przyrodnicze i tam zawsze ten głos słyszałem. Mega, mega sprawa, niesamowita rzecz. No i teraz już tak nie będzie miło, ponieważ ostatnia rzecz, i to było takie totalne zdziwienie. Właściwie nie zdziwienie, tylko bardziej szok. Otóż nie wiem, czy pamiętacie grę pod tytułem Minerały? Pamiętacie? No pewnie, że tak, ponieważ tego się nie da zapomnieć, szczególnie kiedy się patrzy, w jaki sposób ta gra miała robioną promocję i ile takich informacji po prostu walących nas po twarzy z lewej, z prawej, z prawej, z prostu, front, hack i inne rzeczy tego się pojawiało i po prostu ludzie już mieli tego dość. Nie mam pojęcia, czy ta gra odniosła sukces, czy nie, w mojej opinii nie, ale to już jest zupełnie inna sprawa. Dane sprzedażowe pewnie powiedzą same za siebie, ale stwierdziłem, że po prostu tak promocji się nie robi. I widzę, że ten sam błąd popełnia gra już teraz można powiedzieć nieśmiertelna, czy tudzież reanimowana Solar City, ponieważ w ten sam sposób jest robiona promocja tej gry, więc znowu będziemy mieli serdecznie dość informacji o tej grze i prawdopodobnie z tego tytułu będzie się cieszyła mniejszą popularnością. Dla mnie szokiem jest to, że po raz kolejny ktoś, kto miał już prawdopodobnie jakiś feedback, że tego rodzaju promocja raczej szkodzi niż pomaga, Że zdecydował się robić to samo. No. Ale to tylko tyle z szoków tygodnia. O, zrobiło się niebiesko, czyli zrobiło się elitarnie, więc witam Was w elYta Kornerze. Kornerze, który prezentuje gry bardzo, bardzo bogato wydane i czasami zastanawiamy się, po co wydawać pieniądze na tego rodzaju tytuły. No, jak ktoś kiedyś powiedział, kto bogatemu zabroni. Tak więc dzisiejszą grą, którą Wam przygotowałem, jest gra mianowicie Pandemic, taki Pandemic Pro, czyli gra, która została, dokładnie ta wersja, która została wydana na dziesięciolecie istnienia tejże gry. No i teraz zobaczmy, co mamy w tym Pandemiku, czyli jakby ktoś jakimś cudem nie wiedział, ponieważ nie wiem, schował się i nie widział nic totalnie o grach przez ostatnich parę lat, no to co to jest gra Pandemic? Pandemic jest to gra kooperacyjna, w której wcielamy się w osoby, której zadaniem jest opanowanie zarazy, która chce opanować świat, czyli można powiedzieć temat wybitnie na czasie. I teraz ten Pandemic taki Pro, czyli wydanie z okazji dziesięciolecia gry, zawiera, uwaga, w mojej opinii chyba najdroższą totalnie rzecz, która w tym pudełku i robi cenę, ponieważ cena tej gry wynosi 300 plus, lekko czasami minus, w zależności od tego, gdzie kupujemy. I teraz, tam jest metalowe pudełko, które, wiecie, zrobione jest na taką, wiecie, niby skrzynkę taką lekarską. Możemy sobie to podpiąć, jest takie, wiecie, fajne, niebieskie, tutaj taki czerwony element, czyli no, jest na bogato, w końcu elitarnie. Mamy 7 plastikowych figurek, do tego wszystkiego mamy nowe ilustracje, takie troszeczkę nieco postarzałe, więc komuś to się może podobać, komuś nie. Mamy większą planszę, a większa plansza zawsze jest fajniejsza, chyba że ktoś ma mały stół, chyba że gra na podłodze, to mu to totalnie nie przeszkadza. I do tego dochodzi również tak zwane drewniane znaczniki, które do gry zostały również dodane, więc jeśli ktoś ma te trzy stówki wolne, to wydaje mi się, że niech po Pandemika, i lubi oczywiście Pandemika, niech sobie Pandemika z okazji dziesięciolecia wydania tej gry, niech sobie nabędzie, bo jak już powiedziałem, kto bogatemu zabroni. O tak, jest czerwono, nie mam już przed sobą elementu, z którego będę czytał, czyli po prostu jedną grę jestem w stanie zapamiętać, a to już jest sukces. A o jakiej grze będę teraz mówił? Będę mówił o grze w końcu. Jest to kącik uratować wasze portfele. Jest to gra pod tytułem Szalone Wózki. O matko, jaka to jest nuda. Słuchajcie, w grze pod tytułem Szalone Wózki naszym super fantastycznym, epickim zadaniem jest wcielanie się w osoby, stworzenie, już teraz dokładnie nie pamiętam, które będą się ścigały. I teraz gramy tam w parach. Mamy jedną i mamy drugą osobę i nasze ruchy będziemy na podstawie jakichś przesyłanych telepatycznych elementów jaźni będziemy wykonywali pewnego rodzaju ruchy, czyli takie dwie osoby ruszają się jedną ekipą i tak dalej, i tak dalej. To oczywiście kompletnie nie działa.
bo czasami możemy zrobić tak, że wjedziemy w jakieś jedno konkretne miejsce, nie jesteśmy w stanie się mentalnie dogadać, po prostu tkwimy w tym miejscu przez całą rozgrywkę i nie opisałem swojej rozgrywki, chociaż, przepraszam, tak, opisałem swoje 4 rozgrywki w tę grę, bo później już stwierdziłem, że absolutnie nie jestem w stanie dalej w to grać. Gra ma totalnie zawiłe zasady, zdecydowanie zbyt długa książeczka do tego, żeby do tego rodzaju gry człowieka wprowadzać. Poza tym nie ma tutaj absolutnie krztyny czegoś takiego jak wyścig, wiecie, jak epicka, nie wiem, jakaś taka podróż, jakiś, no nie wiem, kiedyś była taka gra, już teraz nie pamiętam, jak ona się nazywała, gdzie ścigaliśmy się zaprzęgami, które były ciągnięte przez husky. I to było super, to było fajne, rzeczywiście to czuło się jakiś tu wiraż, tu ten, a tutaj absolutnie kompletnie nie, kupa, kamieni kupa i tyle. I to też taka ciekawostka, już teraz nawet nie będę mówił, który wydawca. Kiedyś ta gra była dostępna za 9 zł. Słuchajcie, wierzcie mi lub nie, ale jeden z wydawców stwierdził, że kupi sobie tę grę, bo ta gra kosztuje 9 zł i weźmie sobie komponenty z tej gry, żeby mógł projektować inne swoje gry, ponieważ taniej go to wyniesie, niż musiałby kupić komponenty takie normalne na zwykłym, prostym rynku, więc woli sobie kupić szalone wózki, posegregować sobie, rozbebeszyć to wszystko, posegregować elementy z tych szalonych wózków i wykorzystać jako komponenty do swoich przyszłych gier. Wydaje mi się, że to mówi samo za siebie. I na koniec, drodzy Państwo, jak zwykle witam Was w Cebula Kornerze, czyli takim wysublimowanym miejscu, w którym możecie usłyszeć informacje i oczywiście w linkach, tak jak zawsze, są linki do opisy i do każdych gier. Możecie sobie kliknąć i zobaczyć, jaka gra jest aktualnie dzisiaj tania. I dzisiaj będę mówił, zanim o tym powiem, o trzech grach, ale zanim Wam o tym powiem, mała historia. Jak wiecie, mamy swojego Patronite'a i na tym Patronite'cie wrzucamy codziennie bardzo wiele różnych dziwnych, fajnych, ciekawych rzeczy czasem. I tam zostało wygrzebane mianowicie gra Minecraft, żeby teraz nie było, bo zaraz ktoś stwierdzi, o Piotrek, ty tyle o tym Minecrafcie gadasz, pewnie uczestniczysz w jakiejś tam promocji. Pff. Jak ktoś mi napisze, że taki komentarz, dostaje bana od razu. Ale nie mówię dokładnie o Minecrafcie, chociaż mówię o Minecrafcie. Jest to rzecz, która się przydarzyła. Otóż w serwisie livro.pl został udostępniony Minecraft w wersji polskiej za złotych 16. I to Carlos chyba, nie wiem, przekleił, wrzucił, to oczywiście patroni nasi poszli takim szerokim strumieniem i chyba ktoś zauważył na tej stronie, że coś się chyba dzieje nie tak i zaczęto te zamówienia, które już były złożone, pięknie anulować i wydawali jakieś tam bony, co jest mniej czy bardziej legalne, to już akurat jest inna kwestia, żeby ktoś nie dostał gry. Ale okazało się, że ktoś dostał te gry i do niego po prostu trafiły, więc fantastyczna sprawa. Ale wracając do Cebula Corneru, prezentujemy jak zwykle trzy gry. I teraz co to są za trzy gry? Właściwie dwie gry, jeden dodatek. Co mi się udało znaleźć? Dzisiejszym bohaterem jest sklep G2A i tam znalazłem właściwie dwie gry, jeden dodatek, tak jak już powiedziałem. Pierwsza gra to jest to gra pod tytułem Eksplodujące kotki, która z 90 zjechała na 51 zł i wydaje mi się taką malutką gierkę, do której są bardzo ambiwalentne relacje. Akurat jeśli chodzi o mnie i szczególnie o Klaudię, ta gra nam się strasznie podoba, ponieważ chodzi o to w tej grze, że będziemy zagrywać różnego rodzaju karty, starali się nie trafić do tego eksplodującego kota, dzięki czemu ten kot schodzi na dół, na dół, na dół tej talii, a kiedy już nie mamy możliwości poradzenia sobie z tym kotem, ten po prostu kot wybucha i przegrywamy grę. Ot taka miła, fajny, ciekawy tytuł. Na pewno wielu osobom się spodoba. Szkoda, że w Polsce wydawnictwo, którego wydawało, chyba to Rebel wydawał, nie zdecydowało się, ale to pewnie podbiłoby bardzo mocno cenę tej gry na coś takiego, jak było w wersji oryginalnej, kickstarterowej, że otwierało się pudełko i jak odklepiliśmy ten magnes, to robiło miał, miał. To było fajne. Ja pamiętam, kiedyś tak się bawiłem, długo, chyba przez jeden dzień takim egzemplarzem, że prawie rozładowałem baterię, ale nieważne. Drugą grą, a dokładnie dodatkiem, jest dodatek do gry pod tytułem Wirus. Nazywa się Wirus 2. Jest dodatkiem do bardzo, bardzo, bardzo popularnej gry w Polsce, której nie powiem ile, a troszeczkę wiem o tym, ile egzemplarzy sprzedano, ale sprzedano bardzo, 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 bardzo dużo egzemplarzy tej gry. I teraz dodatek jest za złotych 19. I ostatnia gra, mianowicie jest to gra chyba, której nikomu nie trzeba przedstawiać. Jeśli ktoś słyszał o grze Star Realms, to wydaje mi się, że za 35 zł tę grę może sobie kupić i na pewno będzie szczęśliwym jej posiadaczem. I gra, która stała się takim elementem napędowym mechaniki deckbuildingowym zaraz po Dominionie, który właściwie nie wiem, co ma większą popularność, Dominion czy Star Realms? Wydaje mi się, ale to jest, wiecie, zdanie w stylu nie mam pojęcia, ale się wypowiem, że wydaje mi się, że chyba tutaj racja jest po Star Realmsie i to jest chyba bardziej popularna gra, ale tak jak mówię, mogę się totalnie mylić. Tutaj do kupienia za 35 zł. No i co? Dotarliśmy totalnie do brzegu. Tak wiem, nie było jednego działu. Ten dział nazywamy Ocalić od zapomnienia i zrobiłem to specjalnie, ponieważ wyjątkowo dzisiaj chciałbym, żebyście wy wyznaczyli jakieś gry, które waszym zdaniem są godne powiedzenia w co jest grane, że trzeba ocalić je od zapomnienia, bo są dobre, ale tak jakby troszkę cicho o nich, są już nieco starsze i warto byłoby, żeby chociaż tutaj na łamach tego programu zabrzmiały w eterze nazwy tych gier, które chcemy ocalić od zapomnienia. No i tyle na dzisiaj. Do następnego razu. Bawcie się dobrze przez resztę weekendu, a jutro o godzinie 8:30 zobaczycie już recenzję tej malutkiej gry. To tyle na dzisiaj. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!